Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu. Dzisiaj będziemy sobie rozpakowywać paczuchę od You and Your Horse. Zaraz zobaczymy, co jest w środku, bo słyszałam, że jakaś jest nowość, więc już się nie mogę doczekać. Otwieramy. Paznokciami oczywiście, bo znowu nie wzięłam nożyczek. Okej, łatwo poszło. Luna, idź sobie. Okej, otwieramy. I okej, i co my tutaj mamy? O, pięknie zabezpieczone. I tak, pierwsza rzecz, którą mamy, o Jezu, to jest olej do kopyt z brokatem. Ale to będzie czad, nie? Jezu, i jakie prześliczne jest opakowanie. Bardzo ładne detale. Jula może przybliżyć, pokazać. No i co? No, spodziewamy się, że to po prostu będzie olej do kopyt, ale z brokatem, czyli na jakieś różne sesje zdjęciowe, zawody. To jest super, super pomysł i na pewno będziemy z niego korzystać. Kolejną rzeczą, którą tutaj mamy, to jest maść chłodząca. Po treningach bardzo fajna sprawa na nóżki i też będziemy testować, używać i na pewno recenzję znajdziecie na moim Instagramie. Dobra, co mamy tu jeszcze? O, zobaczcie, jakie cudowne, tu mam moje logo i logo Pasikonika. I to jest maść na grudę. Super, my już jedną mamy w sumie. Ale będziemy na pewno używać. Pachnie tak ładnie. Na pewno tamtą skończymy i zaczniemy tą. I kolejną rzeczą, ostatnią już, co tutaj jest, to jest maść rozgrzewająca.
I ją również będziemy testować i zobaczymy, jak ona tu będzie działać. I na pewno recenzję również zobaczycie na moim Instagramie. Oczywiście Was tam zapraszam. A wszystkie produkty możecie kupić w sklepie jeździeckim Pasiekonik i na hasło Mizerka macie aż 10% zniżki, więc myślę, że warto wykorzystać i zamówić sobie jakieś odżywki albo właśnie takie maści chłodzące bądź rozgrzewające. Znajdziecie tam wszystko. Ja Wam oczywiście dziękuję za obejrzenie tego filmiku i dziękuję również dla You and Your Horse'a za przysłanie tych produktów. U nas na pewno się nie zmarnują, będziemy testować i co? No i dziękujemy. <laughs> Ja się z Wami żegnam. Buziaki, cześć, pa!